Witam w nowym filmie. Z góry przepraszam za jakość nagrania, ale muszę nagrywać e, z flashem i dlatego będą tutaj takie drobinki kurzu latać na filmie, ale chcę, żeby po prostu było wszystko widać. E, no i krowa się ocieliła kilka dni temu, nic nie nagrywałem, strasznie wiało. Teraz, dzisiaj jest już w miarę, także pokazuję. Jest jałówka Simental od tej krowy. No i co tam, wiadomo, wolę Limousin, była zacielana Limousin. Wdał się cielak po prostu w matkę i jest to co jest. Na początku jakaś tam słabo ssała, ale już jest jako tako. No, krowa daje ogólnie dużo mleka, nawet jak na nasze warunki to bardzo dużo. To jest mleczna krowa, ja bym mógł ją śmiało sprzedać za dobre pieniądze yy, jeszcze, ale mi szkoda jej, bo to jest najgrzeczniejsza krowa w całym stadzie. No i ma jałówkę. I co zrobić z taką jałówką? No moim zdaniem, znaczy e, nie moim zdaniem, tylko <laughs> po prostu <laughs> u mnie ona zostanie na mamkę i będzie e, cały czas w stadzie. No muszę po prostu zwiększyć stado tych krów, bo jest za mało. Zresztą jak widzicie na filmach, w porównaniu do większych gospodarzy u mnie wycieleń jest bardzo niedużo. No bo i krów jest niedużo, to trudno, żeby było więcej. Większość młode krówki, pierwiastki, jałówki, nie? Dopiero stado się z- zaczyna tworzyć jakieś. Cielak, myślę, fajny, ładny. Sama się ocieliła krowa. Przyszedłem, to już cielak wstał, krowa zmęczona była trochę, wiadomo, ale, ale wszystko w porządku. Też się szczyściła. O, ta krówka sąsiednia, co wcześniej, to miała płukankę robioną. Jednak dobrze się nie szczyściła. Byczek jak urósł. O, teraz to jest bydle. Strasznie szybko rośnie. Już po tygodniu nie musiałem w ogóle przychodzić, zdajać nic, on sam doi do końca. O, nabrał takiego fajnego koloru. Nie jest, nie jest taki czarny. No i jakie plany z następnymi wycieleniami? Tam daleko stoi czarna, to będzie na koniec stycznia chyba cielak wygląda. To jest cielna jakaś bardzo gruba. O, tą mam na koniec marca. Cielak do oddzielenia, jak widać. O, jaki byk. No i on praktycznie bez śruty, tam czasem gdzieś tam miskę dostał, jak krowy nie było. I tyle.
A krówka już by się przydało oddzielić, bo skacze na nią tutaj czasem i rozrabiają niepotrzebnie. Ale na razie czekam, żeby trochę miejsca się zwolniło, bo muszę sprzedać najstarszą krowę. Po niedzieli chyba ma być handlarz po nią i wtedy trochę zrobię przemeblowanie. Nie jest tak, że nie ma miejsca, bo ja bym sobie tam mógł przestawić tą krowę do innej i cielaka oddzielić. Tylko jest taki problem, że po prostu niektóre krowy się ze sobą nie lubią, bo one w różnym wieku i różnej wielkości i niektóre są dominujące i po prostu tak jak y, tą, to y, z nikim nie połączę, bo one wszystkie nią pomiatają. Tak naprawdę ona była jakiś czas z dwiema innymi, to się bała tam wchodzić nawet. No ale już ona powoli rośnie i jest ten coraz, coraz odważniejsza. Teraz z drugim cielakiem jest ta krówka. Wcześniej miała byczka, tego ładnego, czerwonego, największego u mnie z białą głową. Teraz ma jałówkę. Także ona sporo odczekała, zanim się drugi raz zacieliła. Po prostu nie polowała. Ja też byłem zajęty, tam się nie zajmowałem tym za bardzo, ale musiała w końcu dostać zastrzyk na wywołanie rui, bo, bo nic by z tego nie było. Teraz też jest jałówka i z doświadczenia wiem, że jak taka krówka ma swoją własną jałówkę, to po prostu yy, szybko nie ma rui. Będzie ją długo się opiekować, nie będzie chciała do byka. Nie wiem, może to jałówkę zgonić. Nie wiem, czy ona będzie chciała stać. No, wstawaj. Sobie zobaczymy. Nic jej się żadna krzywda nie stanie, jak, jak wstanie. No normalny simental, no co tu chcieć. Krzyżówka z, z limozę, ale bardzo po krowie poszła, to dlatego czerwony kolor tych plam po limozę ma, ale ogólnie to jest jałówka simental. Kilkudniowa już odżyła. Krowy nie będę zganiał nawet, bo po co. Bo jednak o limozę to limozę. Ale jest to co jest, fajnie. Na pewno nie, nie będę narzekał. Zostanie na krowę to też jest dobra korzyść z takiej krowy, dużo mleka da. I wszystko fajnie.
Widzę na filmie, że może z daleka wyglądać jak byk. <laughs> Także <laughs> udowadniam, jest jałówka. <laughs> Żeby nie było, że nie. Wstawaj, cielak. Ogólnie te zwierzęta, jak widać, bardzo są grzeczne i się mnie nie boją. Niektórzy w miastach twierdzą, że na wsi się ludzie znęcają nad zwierzętami. Jak widać, nie, te zwierzaki mnie lubią. Mogę śmiało podejść sobie, pogłaskać. O. Cielak się mnie też nie boi. Chodź. Także ja się staram od samego początku mieć oswojone te cielaki. Później jak taka dzicz, to nawet się nie podejdzie, jest problem, ale to jest kwestia charakteru zwierzęcia też. O. Także teraz już jest <laughs> dowód <laughs> stuprocentowy, że jałówka. No i dobra. Wiem, że długo nie było filmu. Niedługo znowu postaram się coś nagrać. No i ja nie wiem, co tu można powiedzieć w sumie. Jest jałówka, będzie krowa. Szybko urośnie. Szybko się zacieli i będzie fajnie. Z czasem się pojawią kupione jałówki, limuze jakieś. No tylko, że to nie ma pośpiechu. Sztuka jest sztuka. I tyle. Na razie odkładam na tą belarkę, co mówiłem. Już mam większą część sumy, <clears throat> tylko czekam na przelew za e, tego covida i, i właśnie sprzedam tą krowę, bo i tak już jest za długo u mnie. I wtedy będzie kupiona prasa, no to jeśli przeleją do końca roku, no to i będzie prasa. Jeśli nie, to się po nowym roku kupi. Ogólnie nie ma pośpiechu, wiadomo. W maju będzie potrzebna, nie teraz, także nie ma czym przeżywać. Także teraz na ten moment posiadam dwadzieścia siedem sztuk bydła, jak się urodziła ta jałówka. Także szybko dobiję do trzydziestu, myślę. Chociaż na razie nie należy się spodziewać żadnych zakupów cielaków, bo mówię, całkowicie się szczę z kasy na tą nową inwestycję i po prostu no nie, nie będzie bardzo e, za co kupować tych cielaków. Jeśli coś się pojawi, no to myślę, że to będą jakieś znowu H F-y niestety. No i co tu dużo gadać. Może wyjdę.
Czekam, aż ta będzie polować. O, można zobaczyć. Kurde, nie ma ostrości. Jak jałówka limoza rośnie. Te są dwie zacielone, ta nie. O. I ta myślę, że jest cielna. No i dobra, tyle w tym vlogu. Na razie i cześć.